Witajcie u Beci w kuchni. Dzisiaj trochę wam pomarudzimy.
Dzień dobry. Tak.
Dzisiaj najlepsze jedzenie króla Artura.
<laughs> Tak.
Jakie?
Kotlety schabowe.
No, Becia mi nasmaży kotletu i mogę przez cały tydzień nic innego nie jeść.
No, tak, tak lubisz, ale nie z piersi, z kurczaka nie mogą być.
Nie, bo nie lubię.
To muszą być kotlety schabowe, ze schabu, a najlepsze, żeby jeszcze schabik był taki troszkę przerośnięty, żeby miał troszkę tłuszczyku, co nie? To już w ogóle.
No. A, któraś z widzek pisała, że daje swojemu kotu morszczuka wędzonego. Myśmy spróbowali i nasz Bartuś pierwszy raz w życiu jadł rybę wędzoną.
Jadł rybę.
A wsuwał, aż mu się uszy trzęsły, nie?
<laughs> Oczy może i też mu się trzęsą.
Też może się trzęsły, nie?
No.
A Majcia nie może być sama, już stoi za mną.
I Bartuś nas jeszcze je tuńczyka.
No i tuńczyka z puszki z wody.
Z puszki. Tak. Z wody. To też lubi, też zje.
Też lubi, no.
Ale
A tak to tylko shiba, koniec, kropka.
ryby smażonej nie je.
Nie ruszy.
Nie ruszy. Ktoś tam pisał, że może nie. Nie, my nawet nie dajemy mu ryby ten. I ryby surowej też nie ruszy.
Też nie ruszy.
Próbowaliśmy, to nie działa.
No. On tylko shiba, zupa z shiba, nie?
Tak.
I chrupki.
I mielonka z Biedronki.
A i mielonka z Biedronki. To też lubi.
Słuchajcie, dziwne, bo zazwyczaj każdy mówi, że koty w ogóle zwierzęta mają taki węch i wszystko, że wybierają tylko te dobre rzeczy. To jakimś dziwnym trafem ta mielonka musi być naprawdę dobra.
Mhm.
<laughs> Chyba nie wiem, o co chodzi, że nasz kot, tam są różne, bo tą mielonkę tą okrągłą, bo są te szynki te kwadratowe, czy takie szynki z kurczaka, tego nie ruszy. A tą taką najtańszą mielonkę okrągłą będzie jadł. I to aż będzie łapami tak, co nie,
No.
żeby mu dać. Będzie się dar, żeby mu dać tą mielonkę.
No. Wczoraj filmu nie było. Mieliśmy tyle roboty, że no nie daliśmy rady nakręcić.
No nie wiem. Tak, po prostu nie daliśmy rady. A tak jak mówiłam, tak, a my nie kręcimy, tak jak mówiłam, staramy się na zapas filmów nie kręcić, po prostu są, no tak, jeżeli się kiedyś filmik po prostu, no mów,
Jedynie szorcik z naszego, że wino ruszyło, nie? No, na zapas. No nie daliśmy rady po prostu, no. Ale powiem tak, że opłaca wam się obejrzeć film u Beci, bo zobaczycie, co pysznego zrobiła, nie?
no, Tamto?
Nie tamto.
A, to jutro, w sobotę będzie.
No. Słodkości. No to film też jest w sobotę.
Słodkości, powiem wam. A, no. Nie, bo tutaj to jest to, co robiłam wczoraj. To nie wiem, kiedy to się...
No to jest już.
To zostało nam jeszcze 3.
3 papryczki.
Ale tak, ty będziesz jadł schabowe,
Becia zjadła 2,5, ja tylko kawałeczek dziubłem.
bo ty nie lubisz. Ja lubię właśnie, ja sobie zjem papryczki, a ty będziesz jadł schabowe.
No. I wiecie co? Z boczniakami, z ryżem, niczym więcej normalnie mi smakowało, także szok.
No, dobre.
Dwa wciągłem. Wczoraj jeden, dzisiaj jeden.
Tam wiem, że ludzie mówią, że zupy w proszku niezdrowne, że kostka te rosołowa niezdrowa. Mój kanał jest inny. Ja uważam, że tak.
W życiu trzeba sobie ułatwiać.
Ale słuchaj,
My w McDonaldzie jesteśmy ile razy?
no nie, może 2 razy w roku.
Raz w roku. Może dwa. No.
I też lubimy, bo ja nie mówię, że... Dlatego ja mówię, ja nie uważam, żeby w McDonaldzie ludzi truli, w żadnym wypadku.
Też potrafimy sobie pizzę zamówić, nie?
Tak, też pizzę potrafimy sobie zamówić, a dlaczego nie?
No.
Wszystko jest dla ludzi.
No w umiarze, nie?
Nie, tak, nie dajmy się zwariować.
Energetyków na przykład nie pijemy w ogóle.
O, no, a są ludzie, którzy piją energetyki, my w ogóle tego nie pijemy.
Na śniadanie, na obiad i na kolację.
Tak. Ja uważam, że źle by było, gdybym jadła tak, na obiad, kolację, śniadanie, pizzę. Obiad, kolacja, śniadanie, hamburgera. Czy cokolwiek innego, nawet kotlet schabowy, tak? Obiad, kolacja, śniadanie.
No.
Ale jeżeli ty, jak ja tobie teraz na kotletów nasmażę, to ty będziesz miał dość na jakiś czas.
No cały tydzień. No, cały tydzień. I ja mogę jeść nic więcej.
No, ale później będzie...
<laughs> Do tego ziemniaczek.
To jest, ale to jest właśnie niezdrowe.
Ale do tego ziemniaczek i surówka. A Becia zrobiła te buraczki, to będę wciągał jak.
No, wyniosłam tylko 2 słoiczki, bo trzeci musiał zostać.
No, bo to trzeba go zjeść.
Tak, bo trzeba go zjeść.
Ale, no, zobaczycie, jakie pyszne słodkości Becia zrobiła, a to jeszcze nie wszystko.
A słodkości, tak.
Jeszcze coś będzie robić, ale wam nie powiem. Chociaż już mówiła w piwnicy.
No, tak. No, będę robić.
Mówiła w piwnicy, co będzie robić.
Tak.
Coś w słoikach.
Czekaj, coś w słoikach, ale słodkość wyszła pyszna.
Wiem, jadłem. <laughs> Jadłem skrawki.
Pyszna, naprawdę pyszna.
<laughs>
<laughs> No bo ta słodkość, słuchajcie, dlatego nie kroiłam jej, bo nieraz ktoś właśnie mówi, dlaczego nie przekrajasz ciasto?
To nie dla nas.
Nie każde ciasto mogę przekroić, bo niektóre ciasta niestety idą w prezencie dla kogoś. Im bardziej gotuję, tym więcej tych prezentów zaczynam po prostu robić, bo coraz więcej ludzi...
Bo potrzebujemy też pomocy, nie?
Patrz. Tak, ale coraz więcej ludzi też odkryło to, że ja... No bo ja się nigdy z tym nie obnosiłam, tak, że piekę czy coś takiego, żebym to gdzieś... Ale przez ten kanał coraz więcej ludzi wie.
Mhm.
No i okazuje się, że proszą. Nie wszystkie prośby spełniam, ale się staram.
I dlatego nie mam czasu. Patrzcie, o, coś wam powiem. Tutaj właśnie się rozmraża coś, co będę robić w słoikach.
No, wygląda jak galareta.
Wygląda jak galareta. A ja chyba wtedy, nie wiem, czy my jak żeśmy...
Mówiłaś, co będziesz robić w piwnicy.
Mówiłaś? Tak, ale ja, że jak kupowałam nóżki, jak robiłam haul, tak, to ja mówiłam chyba właśnie, że ja potrzebuję nie tyle co te nóżki, co tą wodę z tych nóżek gotowanych.
A, to zostawiłeś sobie tą wodę, no.
No, także...
No, maczaj te ostatnie, bo jeszcze musisz się czymś pochwalić, nie?
No, ale tu właśnie, patrzcie, ja mam brudne ręce.
Będziesz musiała ręce umyć.
No, muszę pomyć.
A to ja przerwę najwyżej, jak zacznie smażyć.
No, tak. Nie, no. O, ludzie. A właśnie, nie przerywaj, bo chciałam coś się zapytać. Słuchajcie, i powiedzcie, co wy o tym myślicie. Co wy myślicie właśnie jak, czy, albo jeżeli możecie, co nie, to przyznać się tak bez bicia. Kto od czasu do czasu używa kostek? Kto od czasu do czasu używa zupy w proszku?
Mhm.
Czy Maggi w butelce, co nie?
Mhm. Czy kucharków tych takich różnych, no, wegety.
Tak, no wegety, ja od wegety na przykład, jarzynki jakieś. Ja na przykład wegety nie używam, ale to nie dlatego, że ja uważam, że ona jest niezdrowa. Nie. Po prostu nie lubię jej smaku. No nie lubię smaku wegety i koniec.
Aha. I oprócz tego proszę pisać, czy są u was grzyby.
No.
Bo my uwielbiamy chodzić na grzyby, a tu ich nie ma.
Właśnie. Ty, nie ma u nas, nie ma u nas grzybów.
A my uwielbiamy, no.
No.
Wszyscy gdzieś filmiki oglądam, gdzieś chodzą, zbierają wiadrami.
Zbierają i to te amerykańskie.
Te prawdziwki amerykańskie, czy u was są?
O, właśnie, piszcie, czy... Tak, piszcie właśnie, gdzie są prawdziwki amerykańskie.
Borowiki amerykańskie, no.
Czy, bo one chyba do nas jeszcze nie...
No ale mówią, że w Rzeszowie są, a to całkiem na południu. Były nad morzem tylko.
No, ale ja nie wiem, no u nas... Ja tu od nikogo nie słyszałam.
U nas na zachodzie jakoś nie słychać nic o tych grzybach.
Nie, kompletnie. Patrz, nie mam bułki, muszę jeszcze dosypać. Ci, co są nowi, to mówię wam od razu. Chcecie dobre kotlety schabowe? Używajcie dobrej bułki tartej.
Z piekarni.
Nie z piekarni. Dobrej z piekarni bułki tartej. Gdzie albo sami sobie zróbcie bułkę, albo z dobrej piekarni, gdzie jest faktycznie tylko bułka, a nie mielone wszystko.
Pies mielony razem z budą.
Słodkie bułki, chleb, a później mówicie, pali mi się bułka.
Mhm.
No tak.
Olej.
Jak dodali te...
Chyba, czy nie? Coś słabo mu to idzie. Nie, piecze się.
Piecze się. Jak dodali, słuchajcie, ten... Słodkie bułki do bułki tartej, no to wam się będzie palić. Bo słodkie się będzie palić.
Bo cukier się pali.
Tak.
Jak ja już mądry jestem przy Beci.
<laughs> No.
U mnie się kotlety nie palą, bo ja mam dobrą bułkę. I wychodzą ładne, żółciutkie.
A nie myślisz, że ja tak sam te kotlety zjadam? Ja mam pomocnicę. No nie? Zawsze na kawałek się załapię.
Ale może ja też jednego zjem.
No jak? Jak jest tylko parę.
Tak, popatrz.
No pewnie, że zjesz, czemu ładnie.
O. Dobra, i to wszystko.
Dobra, Becia umyje rączki i pokażę wam coś, także się rozłączamy.
Tak, i pokażę wam. Mhm.
Witajcie z powrotem, patrzcie, kotleciki jakie piękne.
Tak, już.
Zrobię wam na koniec jeszcze ze 3-4 zdjęcia, jak Becią piecze.
Tak, będziemy jeść kotleciki.
Do tego.
Do tego te jajka, które zostały, one się nie zmarnują, bo ja upiekę sobie boczniaki.
No.
Do tego pójdą jajeczka i do tego po kotleciku.
Nic się nie zmarnuje.
Do tego troszkę kiszonej kapusty, buraczki i będziemy mieli obiadek fajny dzisiaj.
Buraczki, kapusta, to co lubi.
Dobra. A teraz wam pokażę, słuchajcie, ostatnio pilnowałam sąsiadce kota.
Mhm.
Ona po prostu pojechała sobie do rodziny, do córki, a ja zajmowałam się jej kotką, kicią małą, taką, znaczy małą, no taką starszą kotką.
To będzie mała, no.
Malutka, no czarna, fajna. I w podziękowaniu sąsiadka mi przywiozła z Anglii, bo była w Anglii.
No.
Słuchajcie, co takie o. Tu jest napisane: dziękuję ci bardzo, tak?
No za opiekę.
Za opiekę nad moim kotem.
Nad moim kotem.
Bardzo fajne w Anglii mają coś takiego, takie waniliowe, to są krówki czy coś takiego.
Mhm. Takie krówki jak nasze, tylko waniliowe.
Tak, dostałam. I słuchajcie, coś, co mi się bardzo, ale to bardzo podoba.
A to jest metalowe.
To jest metalowe. Nie wiem, czy to słychać, słychać. Wygląda jak książka. Czekaj tu, o, widzisz?
Mhm.
Strony są narysowane. Tutaj wypukłe takie czajniczki, nie wiem, czy to widać.
No.
Czajniczki tu z boku też. Z tyłu też jest pięknie, o.
Jak to po angielsku?
Tak, herbata.
Tea time, czas herbaty.
Tak. I herbatniczki, tak, do herbaty.
I ciasteczko. No.
Angielskie.
Anglicy przecież 17 godzina i co wtedy?
Czekaj, czekaj. Czekaj, bo mi się te...
Dobra.
Moment, przewrócimy jeszcze. O, dobra. Jeszcze.
Jak oni mówią 5 o'clock, no i wtedy robią herbatę. A do tego ciasteczka.
Mówię wam, to jest takie dość duże, nie wiem, czy to widać, o, dość duża książka.
No.
Jak zjem herbatniki, to będę mogła mieć na jakieś przyprawy, na herbatę w torebkach.
Pewnie na jakiś... O, no, no.
No coś pięknego, tak fajnie wykonane, to nie jest takie, jak to się nazywa, takie, że to taka jest taka fucha, co nie?
No, ładnie.
Pięknie, tak, bardzo pięknie wykonane. No coś pięknego. Także będę miała coś takiego na herbatę.
No także cóż, Becia smaży do końca.
No. Tak, smażę do końca.
Zrobię wam jeszcze parę zdjęć kotlecików. Może tej książki zobaczę.
No.
No i cóż, widzimy się na następnych.
Na następnym filmiku, kochani. Miłego dnia wam.
Tak, oglądajcie dzisiaj Beci kanał, bo będzie coś pysznego i słodkiego.
Tak, nie zapomnijcie, żeby napisać, gdzie są grzyby.
Tak, amerykańskie prawdziwki, borowiki.
I chodzi nam o te... Tak. Tak. Tak.
Trzymajcie się No, dziękujemy.
Za wszystkie komentarze bardzo, bardzo dziękujemy.
Życzymy miłego weekendu i do zobaczenia.
Tak. No, trzymajcie się ciepło.
Do zobaczenia, papa.
Pa, pa.